Dzisiaj bajka w stylu retro. Niech widzowie łzę obetrą, żadnych łez i żadnych wzruszeń, chociaż będzie to Kopciuszek. Akt pierwszy. Kopciuszek przebiera groch i jęczy.
Och, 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 za chwilę moje serce pęknie mi z żalu, bo moje siostry tańczą na balu, a ja sierota groch łuskać muszę. O biedny, biedny ze mnie Kopciuszek.
Akt drugi. Zjawia się dobra wróżka i mówi do Kopciuszka.
Aby ci serce nie pękło z żalu i ty zatańczysz dzisiaj na balu. Zjawiam się w roli pocieszycielki, przynoszę suknię i pantofelki.
A gdzie pończochy dla Kopciuszka?
Pójdziesz bez pończoch,
odrzekła wróżka. Akt trzeci. Kopciuszek tańczy na balu z księciem. Wybija północ i w tym momencie z nóżki Kopciuszka spada pantofel. Tu się zanosi na katastrofę, bowiem Kopciuszek, co stwierdzam z żalem, nie umył sobie nóg przed tym balem. Przeto ujrzawszy niemytą piętę, książę wygłasza morał ze wstrętem.
Nie pomoże dobra wróżka, gdy u panny brudna nóżka.
Brawo!
Wanda Chotomska. Kopciuszek. Dzisiaj bajka w stylu retro. Niech widzowie łzę obetrą. Żadnych łez i żadnych wzruszeń, chociaż będzie to Kopciuszek. Akt pierwszy. Kopciuszek przebiera groch i jęczy. Och, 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 za chwilę serce pęknie mi z żalu, bo moje siostry tańczą na balu. A ja groch łuskać muszę. O, o, biedny, biedny ze mnie Kopciuszek. Akt drugi. Zjawia się dobra wróżka i mówi do Kopciuszka.
Aby ci serce nie pękło z żalu i ty zatańczysz dzisiaj na balu. Zjawiam się w roli pocieszycielki, przynoszę suknię i pantofelki.
A gdzie pończochy dla Kopciuszka?
Pójdziesz bez pończoch,
odrzekła wróżka. Akt trzeci. Kopciuszek tańczy na balu z księciem. Wybija północ i w tym momencie z nóżki Kopciuszka spada pantofel. Tu się zanosi na katastrofę, bowiem Kopciuszek, co stwierdzam z żalem, nie umył sobie nóg przed tym balem. Przeto ujrzawszy niemytą piętę, książę wygłasza morał ze wstrętem.
Nie pomoże dobra wróżka, gdy u panny brudna nóżka.
Brawo!